Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w Kiku na przeglądzie. Jest to przegląd ubraniowy. Zaraz Wam tu wszystko pokażę, e, jakie nowości wjechały, więc zaczynamy. Zaczynamy od takiego t-shirtu i zobaczcie, w Kiku dziewczyny ubierają to tak, jakbyście mogli, mogły to już, e, sobie założyć, więc jest tutaj t-shirt i jest taka katana. T-shirt kosztuje czterdzieści pięć złotych, a katana, poczekajcie, pozwólcie mi, aż znajdę tutaj cenę tej katany i za chwilę Wam ją pokażę i powiem. E, oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, to zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. E, z góry Wam za to bardzo, bardzo dziękuję. Dobra, mamy cenę, uwaga, i ta cena tej katany to sto dwadzieścia złotych. sto dwadzieścia złotych za katanę. E, dobra, idziemy dalej. Tu obok macie taką bluzeczkę za czterdzieści pięć złotych przecenioną na, z sześćdziesięciu. No i pamiętajcie, że też jeżeli chcecie mm, jeszcze zdążyć na jakieś przeceny, no to jeszcze są. E, można jeszcze się załapać na jakieś fajne, tak jak tutaj widzicie, e, z sześćdziesięciu na czterdzieści pięć złotych. E, I tu jest jeszcze dalej taka bluzeczka i ona jest z tej, em, firmy Janina, więc to są naprawdę duże rozmiary. E, z siedemdziesięciu pięciu na sześćdziesiąt pięć, więc dychę macie e, w kieszeni. Zobaczcie, bardzo fajna, taka, powiedziałabym, że taka bardziej letnia, wakacyjna. E, w Kiku też możecie dostać, e, takie spodnie. Ostatnio też widziałam takie same, e, w Pepco, to znaczy takie same, bardzo podobne, ale w tym stylu. siedemdziesiąt złotych kosztują w Pepco, widziałam właśnie. E, I też jak zro-, zrobię, mm, przegląd ubraniowy, to też na pewno Wam pokażę, jakie są. E, tutaj macie też z Janiny takie dżinsy i tu macie akurat czterdzieści sześć rozmiar na wieszaczku za siedemdziesiąt złotych. Tak się prezentują. Są to szybkie spodnie, po prostu wsuwacie, nie ma żadnych zamków, guzików, e, wsuwacie i śmigacie. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy też, e, leginsy. E, no i zobaczcie, one są z tym szerokim pasem, ale ja nie jestem pewna, czy to są właśnie te, które ja kiedyś sobie kupiłam, że kupiłam sobie z, e, niby ten rozmiar, który mam, ale były za duże i mi zjeżdżały, więc warto sobie je przymierzyć, przejść się kawałek, żebyście były pewne, czy na pewno one są, e, dobrym rozmiarem. Dobra, idziemy dalej. Dalej, jak widzicie, jest dużo bielizny, dużo i na duże rozmiary, ale za chwilę Wam coś powiem o tych dużych rozmiarach. E, tutaj mamy piękne staniki, bo naprawdę f-, bardzo ładnie wygląda ta, e, kolekcja niebiesko-biała, tylko że zaraz Wam coś powiem. czterdzieści pięć złotych kosztuje taki stanik. Mm, naprawdę bardzo ładnie one wyglądają. Tutaj do tego macie majtki X X L, e, dwie równa się jedna, trzydzieści pięć złotych. Aha, bo to, e, Tak, tutaj macie, w-, macie dwupak, są jeszcze w białym kolorze, takie dosyć sporo, e, wycięte z przodu i z tyłu, z tyłu macie stringi. E, niżej mamy stanik i zobaczcie, naprawdę mega duże są te rozmiary. E, zobaczcie z tej strony, jak to wygląda. No z tej strony jest jeszcze w miarę cienka ta gąbka. E, czterdzieści pięć złotych kosztuje, ale niektóre są z-, jest duża miseczka i jest jeszcze powiększona tą gąbką. To nie wydaje mi się, że któraś z Was, kto ma duże piersi, ja mam duże piersi i na przykład, ym, ja nie lubię takich staników, bo nie dość, że ma się duże, to jeszcze tą gąbką się je powiększa. E, dwadzieścia złotych kosztują takie majteczki, które możecie kupić sobie, e, i zrobić zestaw. Tu macie w kolorze, e, białym, takie zobaczcie, na pupę tutaj, em, z koronką, z tyłu tak się prezentują. E, I tu macie jeszcze inne za, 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 za dwadzieścia złotych. Więc, y, tu jest takie moje zdanie i nie tylko moje, bo ja, jeżeli rozmawiam z kimś, kto właśnie, y, jest obna-, obdarzony dużym biustem, to, y, to m-, trochę pukamy się w głowę, nie? Że po co jest w ogóle robiona, robiony taki duży stanik, jeżeli my te piersi mamy już naprawdę duże. Zobaczcie, wystarczyłoby, żeby był bez tych gąbek i na pewno byłoby wiele chętnych, żeby kupić taki stanik. E, zobaczcie, tutaj Wam pokażę, e, rozmiar, jaki jest duży, bo jest naprawdę ogromny. E, i ten kosztuje czterdzieści pięć złotych, a tamte majteczki na dole kosztowały dwie dyszki. Tutaj tak właśnie sprawdziłyśmy sobie ceny mniej więcej. E, ceny mniej więcej sprawdziłyśmy, e, że na przykład w Pepco majtki kosztują dychę, a tutaj dwadzieścia złotych. Tutaj macie na przykład takie i też duży rozmiar i też z Janiny, więc, e, ponad pięćdziesiątkę tutaj będzie rozmiar. dwadzieścia złotych kosztują takie majtki. Ja wiem, że w innych sklepach też potrafią być, e, po dwieście i po trzysta i, i nawet i więcej, po tysiąc można nawet kupić sobie majtki, albo i więcej. E, no ale tak mniej więcej porównujemy, mm, porównujemy te dwa sklepy, nie? Także, e, także tak to tutaj wygląda. No i zobaczcie, jest bardzo dużo tych staników, czterdzieści pięć złotych kosztuje, ale na przykład, no nie, nie bardzo. Nie bardzo z takimi powiększanymi miseczkami. Po co sobie powiększać jeszcze coś, co jest duże? Okej, dobra, tu jeszcze zobaczymy, ale one przeważnie chyba wszystkie po czterdzieści pięć złotych, ale tak zobaczę, żeby się upewnić. Tak, czterdzieści pięć złotych kosztuje taki staniczek. No i tu jest jeszcze taki w paseczki, zobaczcie. E, I ten kosztuje pewnie też czterdzieści pięć złotych, tak, też czterdzieści pięć złotych. No i jak widzicie, jest naprawdę dosyć sporo tego. Tutaj macie taki, no pięknie to wygląda, <laughs> ale wygląda, nie? O, zobaczcie, tutaj już jak jest mniejsza miseczka, no to bardzo ładnie to wygląda. E, lepiej, no i na pewno, ym, no i na pewno lepiej się to będzie nosiło. piętnaście złotych kosztują tutaj majtki. O, zobaczcie, tu jest jakiś, e, wyjątek. Tu mamy taki stanik.
I ten stanik kosztuje trzydzieści złotych. Ciekawa jestem, czy wy się czujecie lepiej, w taki, mając duże, duży rozmiar w takim staniku. Tu macie komplet za sześćdziesiąt, majtki i stanik. W takim właśnie powiększanym, z gąbeczkami, czy czujecie się lepiej w takim normalnym, samym materiałowym? Dobra, tu jeszcze Wam zerknę. trzydzieści złotych kosztuje tutaj stanik i tu macie do tego na przykład takie majtki. I one są takie e, ala spodeneczki. Już Wam pokazuję z tyłu, jak się prezentują, zobaczcie. No i cena, szukamy ceny. Pewnie dwadzieścia złotych będzie kosztować, ale zerkniemy. E, tak, dwadzieścia złotych i tutaj jest rozmiar X L akurat. No i tutaj jest odwrotnie, tutaj mamy biało-niebieskie i tutaj jest, jest też komplet. No i ten komplet kosztuje sześćdziesiąt złotych. Więc ceny bardzo podobne. Zobaczcie, tu macie cały biały z takimi tylko kryształkami, e, komplecik też za sześćdziesiąt złotych. Dobra, wystarczy tego, bo naprawdę tego było bardzo dużo. E, A jeszcze chciałabym wam, wam kilka rzeczy pokazać, więc lecimy dalej. Mm. Idziemy dalej. Jak widzicie, jest naprawdę sporo rzeczy. Ja sobie tak tutaj przejdę i zerknę. Może coś mi takiego fajnego wpadnie w oko, to zaraz będę Wam pokazywała. Ale też chcę, żebyście przeszły się ze mną i zobaczyły, co po prostu jest u nas. Tu jest taka na przykład koszula w takim kolorze. Bardzo fajnie wygląda. Tu jest rozmiar czterdzieści osiem i ona kosztuje czterdzieści pięć złotych. Tak wygląda. Tu mamy obok taką bluzeczkę, dalej mamy koszulę, są również torebki, ale poczekajcie, pokażę Wam jeszcze tą koszulę. Ta koszula wygląda w ogóle jak męska, ale nie, to jest damska, słuchajcie, już Wam pokazuję, jak to wygląda cenowo. Kosztuje sześćdziesiąt złotych. Idziemy dalej. Fajnie poukładane to jest, mi się to podoba tutaj, bo zobaczcie, czarno-beżowy mm, i chcecie coś tak w tym kolorze i idziecie sobie w jedno miejsce, nie musicie szukać po całym sklepie. Tu macie spodnie za siedem dyszek, to są spodnie sztruksowe. Nie, to są dżinsy, słuchajcie, to są dżinsy i one mają, jak widzicie, takie kosz, jeszcze kieszonki po bokach. No i też, też jest dużo rozmiarów i też one są właśnie z Janiny, więc większe rozmiary, jakby ktoś tutaj szukał większego rozmiaru, no to będzie. Tu mamy taki sweterek i ten sweter jest za czterdzieści pięć złotych. No zobaczcie, ten sweterek normalnie wygląda jak taki męski sweterek, który zakładamy na przykład, e, na przykład na koszulę. Tu mamy za czterdzieści złotych bluzę.
Tam wisi jeszcze jakiś sweterek, jakieś buty, torebeczki, jejku, jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jeszcze Wam tutaj przejdę i pokażę, ile my mamy tutaj spodni, bo często też piszecie, że my mamy ogromny sklep. Słuchajcie, nie wiem, mi się zdaje, że ja jak wejdę do, to w każdym Kiku jest tak dużo rzeczy. No ale nie wiem, u nas, no to jest naprawdę rzeczywiście bardzo duży. siedemnaście złotych kosztuje ta koszulka i te koszulki w serduszka są teraz, o właśnie chciałam powiedzieć, że mm, też w kolorze biało-czerwonym tam wiszą, a tutaj są biało-czarne. No i powiem Wam, że, że u nas jest naprawdę dosyć spory ten sklep, ale czy jest jakiś kik, który byłby mały? No nie wiem. Dużo kik ma tych swoich rzeczy, tych swoi, tego swojego asortymentu, no i musi gdzieś go pomieścić, więc te pomieszczenia muszą być duże. Może na filmie to się tak wydaje, że ten sklep jest taki mega ogromny. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście czekam na komentarze, udostępniajcie, wpadajcie na moje inne przeglądy i na drugi kanał. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć!